Witajcie serdecznie, kochani. Bardzo się cieszę, że mogę się z Wami podzielić moją historią, dlatego że jest bardzo popularna, że tak powiem. Kilka lat temu cierpiałam na niedoczynność tarczycy. Teraz bardzo dużo kobiet cierpi na niedoczynność tarczycy i Hashimoto, dlatego myślę, że ta moja historia może rozświetlić Wam troszeczkę umysły i zapodać troszkę wiedzy, żeby dostać takiego kopa, że można jednak sobie z tym poradzić. Słuchajcie, jakieś 4-5 lat temu, a właściwie to jeszcze troszeczkę wcześniej, dlatego że ja mam teraz 36 lat, a jak miałam 27 lat, chodziłam na studia i było mi bardzo ciężko się uczyć i przyszedł taki moment, gdzie czytałam książkę czy jakiś artykuł i kompletnie nie przyswajałam tych informacji. Zaczęło to być dla mnie bardzo dziwne, dlatego że dodatkowo do tego doszło ogromne zmęczenie. Wracałam z pracy do domu o godzinie 19, siadałam na łóżku w butach i po prostu zasypiałam. Potrzebowałam jakieś pół godzinki, godzinki przespać się, żeby móc później ruszyć do innych zajęć. Myślę, że dla każdej z Was jest znany temat, który dla nas kobiet jest bardzo ważny, czyli naszej wagi. Każda z nas chciałaby się odchudzać, a przy niedoczynności tarczycy i Hashimoto jest to bardzo, bardzo utrudnione. Dlatego ja kombinowałam przeróżne diety, byłam na wszystkich dietach świata i teraz mogę się <laughs> pochwalić właściwie tylko tymi efektami, dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że mogę Wam o tym powiedzieć. Także jeszcze z takich objawów, które mi towarzyszyły, to było przede wszystkim właśnie to tycie. Nawet niekoniecznie tycie, tylko mimo tego, że bardzo ograniczałam sobie spożywanie pokarmów, starałam się dużo ćwiczyć, jeździć na rowerze i sprawiało mi to naprawdę bardzo dużo trudu, dlatego że ja byłam po prostu zmęczona. Moje ciało było spuchnięte, brwi zaczęły mi wypadać, zaczęły mi wypadać włosy. Także tutaj dla kobiet jest to też bardzo ważny element naszego wyglądu. Więc tutaj są chyba najważniejsze te objawy, a poza tym jeszcze dochodziły problemy z układu pokarmowego, naprzemienne kłopoty w toalecie. I coś zaczęło się dziać, więc bardzo się cieszę z tego powodu, że intuicyjnie nie chciałam brać leków chemicznych, chociaż chwilę byłam na hormonach, na Letroksie i miałam bardzo dużą dawkę, do 75. I takim punktem kulminacyjnym, który zmienił moje myślenie, była wizyta u mojej pani endokrynolog, kiedy zaczęłam z nią rozmawiać na temat diety. Przeczytałam o takim protokole immunologicznym, który zakłada, że trzeba Pozbyć się ze swojego jadłospisu pewnych grup produktów, a potem powolutku je wprowadzać, czyli właściwie miało to za zadanie wykluczyć alergie pokarmowe i uczulenia pokarmowe. Także ma to sens, prawda? Niestety moja pani endokrynolog nie podzieliła mojego entuzjazmu i powiedziała, że ja już do końca życia muszę brać tabletki i przecież skoro moja mama jest przy kości, nie jest szczupła, to ja też nie mam na to szans. Więc jakoś nie bardzo to mi się zgodziło i bardzo się z tego cieszę, że miałam taką intuicję. Także troszeczkę się zbuntowałam i powiem szczerze, że igrałam trochę ze swoim zdrowiem, czego nikomu nie radzę. <laughs> Dlatego, że już teraz wiemy, w jaki sposób zrobić to po kolei. Więc ja zaczęłam chodzić po zielarzach, więc jeden zielarz mówił mi, że trzeba zająć się jelitami, drugi zielarz mówił, że trzeba zająć się jelitami, a ja nie mogłam tego zrozumieć, że ja przychodzę z tarczycą, a ktoś mi każe naprawiać jelita nieszczelne. Jednak okazało się to prawdą, dlatego że na całe szczęście trafiłam, i to nie przypadkiem, zapewne w wszechświecie nie ma przypadków, trafiłam na moją koleżankę Basię, która zaprosiła mnie po prostu na wykład. Ja wtedy stwierdziłam, że wóz albo przewóz, że nie będę tutaj Zosią Samosią, że w końcu należy kogoś posłuchać. I trafiłam na wykłady naszej pani koleżanki Lucyny, która w taki sposób wyraziła swoje zdanie, że ja wiedziałam, że <laughs> właśnie na ten wykład miałam trafić. I zrozumiałam, że muszę podjąć kroki i po prostu poddać się komuś, kto na ten moment ma większą wiedzę ode mnie. Zaczęłam stosować filozofię zdrowia, czego na początku kompletnie nie rozumiałam, dlaczego ja muszę się zajmować wątrobą i jelitami, ale poszłam za tym i teraz jestem ogromnie wdzięczna przede wszystkim sobie, że zaufałam sobie i zaufałam osobom, które chciały dla mnie dobrze. Więc zaczęłam pracę z organizmem, która trwała, nie powiem, że miesiąc, dwa, tylko dobrych parę lat. Cały czas dbam o organizm, dlatego że to póki żyjemy, to <laughs> musimy to robić, prawda? Codziennie jemy, codziennie pijemy wodę, bo wiemy, że to nas utrzymuje przy życiu. I rzeczywiście musimy poznać, w jaki sposób funkcjonuje nasz organizm, a nie liczyć na to, że po prostu jakby oddawać odpowiedzialność za swoje życie w ręce innych osób. Także teraz czym ja się mogę pochwalić? Na pewno tym przede wszystkim, że wyszczuplałam. Wyszczuplałam, dlatego że zeszły ze mnie zastoje wody, zeszły ze mnie Oczyściłam sobie kiszki, jak ja to zawsze mówię. Robię to przynajmniej 2 razy w roku. Bardzo to lubię. Gdzie na początku było ciężko, ale teraz naprawdę ma to dla mnie ogromne znaczenie i stało się to właśnie filozofią życia. Moja skóra promienieje, mam o wiele nawilżoną bardziej skórę, zaczęły mi włosy rosnąć i przede wszystkim energia. Ja budzę się rano i jestem pełna chęci do życia przede wszystkim, dlatego że nic mnie nie boli. Nic mnie nie boli, nic mnie nie doskwiera, czuję wielkiego powera i dlatego też tutaj jestem, dlatego że zrozumiałam, że ja też potrzebowałam takiego wsparcia mentalnego i bardzo chciałabym teraz być inspiracją i pomocą dla Was. Także cieszę się bardzo, że jesteście. Słuchajcie kolejnych filmików. Jeżeli macie ochotę, bardzo chętnie odpowiem Wam na jakieś pytania. Chcę Wam powiedzieć jeszcze na sam koniec, że czuję się tak fantastycznie, że wiem, że moja tarczyca jest zdrowa, że mojemu ciału nic nie doskwiera i nie muszę tego wiedzieć i robić miliona badań, chodzić po lekarzach, tylko po prostu ja to czuję. Także tego Wam życzę, moi drodzy, i powodzenia na kolejnych częściach kursu. Pozdrawiam Was serdecznie.